A jednym z naszych aktywności to jest oczywiście prawdziwy Mikołaj, który odwiedza Bielsk Podlaski i Białystok dzięki konsulowi Republiki Finlandii Andrzejowi <laughs> Parafiniukowi. To zaraz będziemy o tym też rozmawiać, ale chciałbym też przedstawić uczestników naszego dzisiejszego spotkania. Pani Helena Burzyńska, prezes Fundacji Arhelan Społecznie Odpowiedzialni, pani Katarzyna Wojewoda, również z Fundacji Arhelan Społecznie Odpowiedzialni, pani Magdalena Wieczorek, dyrektor marketingu sieci Arhelan, pan burmistrz Jarosław Borowski i pan Andrzej Parafiniuk, konsul honorowy Republiki Finlandii. I powiem Państwu jeszcze jedną taką rzecz, która mi przyszła do głowy wczoraj. Otóż w 2015 roku ukazała się ta książka. Ukazała się książka, która się nazywała Bielsk Podlaski, liderzy podlaskiej gospodarki. I sobie tak przygotowując się do dzisiejszej konferencji, doszedłem do wniosku, że chyba po raz pierwszy raz jesteśmy w takim gronie, gdzie wszyscy występowaliśmy w tej książce. A tak naprawdę ta książka <clears throat> mówiła o, że Bielsk Podlaski jest liderem podlaskiej gospodarki, dlatego że przez 11 lat, jak robiłem Podlaską Złotą Setkę Przedsiębiorstw, okazało się, że w Bielsku Podlaskim jest najwięcej dużych firm w województwie podlaskim. Nawet w Białymstoku w tej pierwszej 20 czy 25 nie było tyle, nie ma tyle firm dużych, co w Bielsku Podlaskim. No i żeby dać im impuls do rozwoju. A teraz już zajmijmy się po prostu to, co przed nami, bo w przyszłą sobotę tak naprawdę będzie się działo. Dużo <laughs> będzie się działo, jeśli chodzi o Bielsk Podlaski.
Polska w tym układzie jest na trzecim miejscu, przynajmniej była jeszcze do niedawna, jeśli chodzi o ilość nadsyłanych listów do Mikołaja darowaniami. No to kiedy zostałem konsulem honorowym Finlandii, pomyślałem sobie, że ojejku, jest pierwszy produkt w cudzysłowie sztandarowy, który można sprowadzić do nas, żeby ten kraj przedstawić i trochę zmienić jego postrzeganie. I to była tak naprawdę ta przyczyna, bo jak zostałem konsulem, to zrobiłem takie małe badanie wśród mieszkańców, z czym się kojarzy Finlandia. No oczywiście Państwo wiedzą, z czym na pierwszym miejscu. I było 72% na pierwszym miejscu zgłoszeń tego znanego <clears throat> trunku. Jak zrobiłem takie podobne badanie i od tego momentu Mikołaj, spróbowałem użyć w cudzysłowie Mikołaja do tego, żeby zmienić to postrzeganie. Udało się też zrobić jeszcze parę innych rzeczy, tu już w ramach też Fundacji Unitalent, czyli pokazywać na przykład, jak można inaczej uczyć dzieci, jak uczyć przedsiębiorczości, kreatywności, w ogóle inaczej uczyć. Ale między innymi ten Mikołaj i proszę sobie wyobrazić, że jak rok temu zrobiłem takie badanie na 200 mniej więcej mieszkańcach, z czego połowa to byli studenci. <clears throat> To tym bardziej dziwne, że w tych 200 odpowiedziach na pierwszym miejscu znalazł się Mikołaj, na drugim miejscu znalazła się edukacja, na trzecim miejscu znalazły się muminki, to była niespodzianka, a alkohol dopiero na piątym, gdzieś czy szóstym. Więc udało się przynajmniej zmienić to. I warto dalej to zmieniać, bo ta instytucja po prostu wprowadza bardzo fajną atmosferę, bardzo dobre nastroje. To jest takie uosobienie dobroci i tak naprawdę idea polega na tym, żeby szerzyć dobroć w najróżniejszych formułach. Mikołaj jest po to, żeby szerzyć tą dobroć i uśmiech u dzieci, a my jesteśmy po to, żeby ten uśmiech wprowadzać u tych, którzy najbardziej potrzebują. Stąd z jednej strony publiczne spotkania, ale z drugiej strony zwracanie uwagi na te dzieciaki, które mają trudniej w życiu, czy niepełnosprawne umysłowo, ruchowo, czy na przykład z autyzmem, jak w tym roku chcemy największy nacisk położyć na autyzm i pokazanie tego problemu. Ale generalnie chcemy wokół tworzyć atmosferę dobra, a ja urodziłem się w Bielsku, więc to jest odpowiedź na pytanie, dlaczego akurat w Bielsku.
Więc wpadliśmy na taki pomysł, że robimy konkurs wśród przedszkolaków i szkół podstawowych, żeby oni zrobili taki prosty biznesplan, jak chcą się zaprezentować przez 3 minuty przed prawdziwym Mikołajem. Słuchajcie, zainteresowanie przedszkoli i szkół przerosło nasze wyobrażenia. Młodzież przed Mikołajem się prezentowała przy ratuszu. Było fantastyczne. Myślę, że kilkanaście tysięcy ludzi się przewinęło wtedy przed ratuszem. I tak naprawdę to, co było wartością dla nas, dla Unii Talentu, to jest to, że oni rzeczywiście zaplanowali, zbudżetowali po prostu te wszystkie swoje wystąpienia i się z tego rozliczyli. Więc po prostu to było fantastyczne. W tym roku do naszego projektu przystąpiło 17 szkół, przedszkoli i placówek specjalnych, przy czym 14 też się zaprezentowało, znaczy zapowiedziało, że wystąpi w czasie jarmarku Bożonarodzeniowego, o którym później jeszcze powiemy. Mamy już te projekty, wszystko to jest opisane, więc fantastycznie, że młodzież uczy się tego zachowania projektowego. Tak? Mówię to przy okazji tej zabawy, ale właśnie przez doświadczenie chcemy uczyć po prostu tej przedsiębiorczości i kreatywności.
Teraz
Że do 25 listopada dostaniemy z placówek wszystkie filmiki, bo znowu robimy tak, że każda placówka przysyła nam 3-minutowe prezentacje, jak chcieliby się zaprezentować przed prawdziwym Mikołajem. Szacowna komisja się zbiera i wybiera te najlepsze filmiki. Natomiast z powodów takich, że robimy jarmark bożonarodzeniowy, to Zrobimy to jakby dwutorowo. Będzie można to obejrzeć zarówno na Telebimie, jak i na żywo. Tutaj
Mikołaj odwiedzi nas 3 grudnia, natomiast choinki przed ratuszem zostaną ustawione już 1 grudnia, tak aby uczniowie czy podopieczni przedszkoli mogli przyozdobić je i poprosić swoich rodziców, znajomych, dziadków, babcie, żeby głosowali na najpiękniejszą, najładniej przystrojoną choinkę. W tym roku wspólnie zdecydowaliśmy, że chcemy, aby te ozdoby, które będą na choinkach zawieszane, były ozdobami z recyklingu, były z wykorzystaniem naturalnych produktów, po to, żeby pokazać, że można dbać o przyrodę, o otoczenie, w którym mieszkamy, również przy okazji świąt. No bo także choinki powinny być ustawione 1 grudnia o godzinie 10 i w ubiegłym roku dopiero pod koniec stycznia zostały zabrane stamtąd. Natomiast sam wielokrotnie widziałem, jak mieszkańcy miasta, którzy często robili zdjęcia przy ozdobach świątecznych tych miejskich, również przy tych choinkach przystrojonych przez dzieci i młodzież, się zatrzymywali i sobie takie zdjęcia robili i później dzielili się tymi zdjęciami w mediach społecznościowych. No, wizyta Mikołaja to ma być święto, święto każdego z nas i myślę, że właśnie tego typu przedsięwzięcia, które będą, no, zbudują aurę tego święta i gdzieś tam nam w głowach, w sercach zostanie ta atmosfera na dłużej.
Czyli przechodzimy właściwie do finału, tak? Do finału tego przedsięwzięcia, czyli mamy choinki, mamy prawdziwego Mikołaja, ale gdzie się to będzie odbywać, jaki jest program, czego możemy się spodziewać? Oddaję głos tutaj pani Helenie, pani Katarzynie, pani Magdzie.
Jakby sama inicjatywa zorganizowania takiego jarmarku świątecznego w firmie Arhelan czy w Fundacji Arhelan chodziła już za nami jakiś czas, co najmniej 2 albo 3 lata, natomiast w ubiegłym roku i 2 lata temu, no i znowu będziemy wracać do pandemii, pandemia nie pozwoliła nam zorganizować takiego jarmarku w naszej firmie, ale ja mam nadzieję, że właśnie ten rok będzie tym przełomowym rokiem, gdzie wspólnymi siłami uda nam się zorganizować fantastyczny jarmark bożonarodzeniowy.
Tym bardziej cieszę się, że to będzie ten rok, w którym wszyscy będziemy mogli się spotkać na naszym jarmarku. Będzie on 3 grudnia w firmie Arhelan, na placu Arhelan, przy ulicy Piłsudskiego 45. Ja mam ogromną nadzieję, że to będzie taki przełom, że wspólnie zorganizujemy to nasze wydarzenie. Będzie to magia świąt, będzie ciepło, bliskość. Zapraszamy jakby wszystkich mieszkańców Bielszczan i Bielszczanki na ten nasz jarmark. Całymi rodzinami. Zapraszamy serdecznie, przychodźcie. Mam nadzieję, że to wydarzenie będzie cyklicznym naszym wydarzeniem i wpisze się w kalendarz naszych imprez w naszym mieście.
Ale myślę, ale
Że też chciałabym podziękować i burmistrzowi miasta, i Fundacji Unitalent, i panu Mateuszowi Sacharzewskiemu, którego dzisiaj tutaj z nami nie ma, ale który też czynny udział będzie brał w tym naszym wydarzeniu, myślę, że kulturalnym. Dlatego, że to jest jakby pierwszy raz wspólna nasza inicjatywa i wspólnie coś pierwszy raz zaczynamy robić. I ja myślę, że nam się to absolutnie uda. A myślę też, że to jest jakby początek i że inne firmy, inne fundacje na przyszłe lata też zechcą z nami być i to wszystko organizować. A więc i firma Arhelan, i Fundacja Arhelan, i Unitalent, i burmistrz, i Unibet.
I Unibet.
Naprawdę wszystkim serdecznie dziękuję za to, że możemy dzisiaj tutaj wspólnie być i wspólnie coś zorganizować i wspólnie razem pracować.
Pani Magdo, jakieś atrakcje do sprzedania?
Tak. W naszym jarmarku wezmą udział lokalni restauratorzy, tacy jak Lewar czy Dobromił, dzięki czemu będziemy mogli skorzystać, spróbować tradycyjnych wigilijnych potraw i nie tylko. Będziemy mogli się ogrzać dzięki przepysznej recepturze grzańca. Jak również będziemy mogli zapoznać się z ofertą ozdób bożonarodzeniowych. Będzie to wszystko w naszych domkach. Wszystko będzie również odbywało się w akompaniamencie występów dzieci z konkursu, o którym już wcześniej wspominano. I podopiecznej tak naprawdę Unitalentu.
Dodatkowo nasze dzieci będą mogły skorzystać bezpłatnie z karuzeli wiedeńskiej, robić ozdoby piernikowe, ozdoby choinkowe. Wszystko, całe wydarzenie zwieńczone zostanie spektaklem zorganizowanym przez grupę teatralną The Mask. Więc w imieniu firmy Arhelan i fundacji, o jeszcze nie, zapomniałam wspomnieć bardzo ważnej rzeczy, mianowicie nasza fundacja Arhelan Społecznie Odpowiedzialni będzie wszystkich częstować soczystymi jabłkami, pomarańczami i mandarynkami, żeby nikt z naszego jarmarku nie wyszedł głodny. I jestem przekonana i w imieniu firmy, jak również fundacji serdecznie wszystkich zapraszamy. Jestem przekonana, że będzie to wyjątkowy czas, czas magii, bliskości i myślę, że będzie to nowa tradycja, którą wprowadzimy wspólnie do naszego miasta.
Tak? Ja się absolutnie przychylam do słów pani Heleny i pani Marty, że po prostu że bardzo liczymy, że za rok po prostu, że to grono się poszerzy i ono będzie po prostu takim wydarzeniem corocznym, ale jednocześnie bardzo takim, które będzie podnosiło dumę Bielszczan po prostu z tej imprezy, tak? I bardzo na to liczymy. Zapraszamy do współpracy. Jak widzicie Państwo, jak jest kilka podmiotów, które współpracują, to nagle się okazuje, że jest siła. Tak?
W Białymstoku to zupełnie inna skala, ale myślę, że to będzie jedyne takie wydarzenie o takiej skali w województwie. I z tego co wiem przynajmniej ani Łomża, ani Suwałki nawet nie planują czegoś w takim stylu. Zrobimy wszystko, żeby wszyscy mieszkańcy wiedzieli w Bielsku o tym.
Fundacja Arhelan Społecznie Odpowiedzialni już prawie od 10 lat wspiera różnego rodzaju lokalne inicjatywy. Rokrocznie wspieramy również Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i właśnie zainspirowani tymże bardzo fantastycznym pomysłem, jakim jest spotkanie z prawdziwym Mikołajem, chcieliśmy dołożyć swoją cegiełkę i właśnie pomyśleliśmy o zorganizowaniu tego jarmarku bożonarodzeniowego.
Jak mówi przysłowie, w kupie siła, więc na pewno łatwiej jest, jeżeli ma się wsparcie różnych podmiotów. Ja pamiętam nasze pierwsze spotkanie we trójkę, no to no fajnie byłoby, ale co tu zrobić, żeby ten Mikołaj przyjechał, żeby to dobrze wyglądało, a tu już będziemy mieli kolejną, kolejną edycję. Mnie jako burmistrza najbardziej cieszy to, że inni dołączają do tego pomysłu, bo to nie jest dla burmistrza, to nie jest dla konsula, to jest dla mieszkańców. To jest dla mieszkańców i ja jestem przekonany, że przyjdzie dużo ludzi, bo każdy po tej pandemii potrzebuje odreagowania. Nie mieliśmy imprez miejskich ze względu na to właśnie, że nie można było organizować, a jeżeli było można, to trzeba było dla ograniczonej liczby osób, w związku z czym no, mieliśmy w tym roku Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, którą pogoda storpedowała, bo też szykowaliśmy się tak, żeby to wyglądało zupełnie inaczej. Niemniej jednak, nawet jak ta pogoda storpedowała, to impreza wypaliła. Udało się to zorganizować. My dzisiaj będziemy mieli tutaj losowanie choinek. Jednostki muszą się dowiedzieć, którą choinkę będą ubierały. No wiadomo, ta pierwsza z brzegu pewnie najbardziej by chcieli wszyscy ją ubierać. Natomiast no, ślepy los zadecyduje. Nie zaglądamy.
Przedszkole Niepubliczne imienia Świętego Gabriela.
I to będzie numer 1.
Numer 1.
Teraz numer 2.